No dobra, to dzień dobry się z Państwem po raz kolejny. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam trochę na temat mojego startu w Pucharze Polski w wyścigach równoległych, w którym wystartowałem na tej, na tej M T dziewięć. Powiem Wam, że grubsza historia, ale o tym dlaczego to za chwilę. A teraz standardowo zainteresowanych serdecznie zapraszam na ten odcinek. No, oczywiście każdą historię należy zacząć od początku. Początek tej historii jest taki, że szukałem sobie jakiegoś motocykla, żeby w końcu zacząć coś jeździć, coś nagrywać, bo długo się nic nie dzieje na kanale, a tak nie może być. Znaczy, no filmy cały czas sobie wpadały, ale chciałem w końcu zacząć coś robić w tym sezonie, bo pogoda była jaka była, no nieważne. W każdym razie nie było lekko, ale na szczęście koniec końców okazało się, że M T dziewięć jest dostępna, jest do wzięcia. Co prawda nie na tydzień, więc nie będę robić jej recenzji. Dostałem ją w zasadzie tylko na ten weekend, żeby pojechać na zawody. Później ją sobie jeszcze wezmę i nakręcę taką typową recenzję jak do tej pory. I powiem wam, że niespodzianką jest to, że na tym motocyklu w dniu dzisiejszym, parę minut temu, zgarnąłem pucharek. Drugie miejsce w klasie Moto Street Plus. A i teraz opowiem wam pokrótce, jak do tego doszło, bo w zasadzie ogólnie rzecz ujmując się nie spodziewałem. Doszło do tego z dwóch powodów. Jeden z kolegów, który startował w mojej klasie, a uszkodził motocykl Kawasaki Z X dziesięć. Coś tam mu się wydarzyło, nawet nie wiem, co tam się działo, ale wiem, że coś tam, kurde, nie poszło i po tym przejeździe jednym, w którym to nie poszło, no kolega przestał jeździć, czyli wiadomo, że wydaje mi się, że albo łańcuch, albo coś, kurde, poważniejszego. W każdym razie on tam wykręcił czas na poziomie dziesięć sekund, dziesięć sekund, dziesięć i pół chyba sekundy, więc powiem wam, że fajny czas. To był chyba seryjny motocykl, nie wiem nawet, bo się nie przyglądałem, nie interesowałem się z tego względu, że wiecie, no to jest M T zero dziewięć. No, na wszelki wypadek wysłałem swoje dane, e, tak żeby mieć taką ikonkę na telebimie, never mind. I stwierdziłem, że no co, no, zawsze mogę sobie w legalnych warunkach wystartować i sprawdzić chociażby przyspieszenie tego motocykla. No i tak właśnie robiłem, słuchajcie, zrobiłem... O kurde, straciłem rachubę, chyba dziesięć przejazdów.
No, na bank więcej. W każdym razie w ogóle na samym początku wszyscy zaczęli tam jeździć, motocykle wjechały, no więc trzeba było też wjechać, tak? Na początku jak wszyscy zaczęli jechać, było tak cholernie gorąco, ale stwierdziłem, że no po prostu teraz sobie pojeżdżę, pójdzie zapię aparat, porobię sobie jakieś zdjęcia, pofilmuję coś, pojeżdżę motocyklem, nagram dla was odcinek. No i co? Wsiadłem w ten, w ten kombinezon i jak się okazało całkowicie niepotrzebnie, bo chyba zrobiłem wówczas pięć przejazdów czy sześć i trzeba było opuścić e, ale lotnisko, bo była przerwa. A jak się okazało później, kiedy już było tam pod wieczór, koło dwudziestej, <coughs> sorka, koło dwudziestej pod wieczór zrobiło się już naprawdę fajnie. Zrobiło się tak, znaczy wiecie, fajnie, no, mam na myśli, że nie było tak gorąco. Temperatura była idealna po prostu, żeby sobie polatać w skórze. Człowiek po prostu nie płynie wtedy tak, tak strasznie. A ja w tym popłynąłem, no, no nie wiem ile było, z dwadzieścia coś stopni, kurde, na tym słońcu, na tym skwarze to odczuwalna pewnikiem jeszcze wyższa. W każdym razie mogłem sobie spokojnie porobić zdjęcia, a później wystartować i, i wyszłoby na to samo. A wpadłem sobie, żeby pojeździć, okazało się, że będziemy jeździli do odciny, do oporu, do dwudziestej. I powiem wam, że pod koniec startowałem w zasadzie ja i dwóch chłopaków na motocyklach, parę samochodów, bo wszyscy po prostu się wyjeździli. I najlepszy czas wtedy zrobiłem jedenaście cztery jeden, coś tam, także powiem, że, że nieźle, bo najpierw jak jeździłem zrobiłem najlepszy jedenaście pięć, a później zbiłem jeszcze tą, tą setnę i no to już było całkiem nieźle, jak na tego sprzęta, kiedy on, wiecie, jedyna, pft, dwuja, pft, i dopiero na trójce się normował, to wydaje mi się, że czas całkiem fajny. I wyszedłem z założenia po prostu, że nie ma się co napinać, nie ma co tam jechać szybko, bo, bo i tak w klasie mam zawodników poważnych, to było to Kawasaki. Eee, Klocu się dopisał, ale on chyba pomylił e, grupę, klasę, chyba że doczytam jeszcze sobie z ciekawości w regulaminie, jak tam było z czasami. Może on po prostu wpadł do wyższej e, grupy właśnie dlatego, że jego czasy no są grube. Gościu e, Gixem siedemset pięćdziesiąt e, kręci tam e, niskie dziesiątki, także ogarnięty zawodnik, więc z jego czasem faktycznie mógł trafić do naszej klasy. Do tego dojechało jeszcze B M W tysiąc R R, aczkolwiek no ten kolega z kolei przyjechał za późno e, i choć daliśmy mu pojechać, e, to niestety no nie liczyło się to do klasyfikacji. W związku z tym, e, że Klocu Kuba dzień wcześniej rozpierdzielił sprzęgło, z tego co słyszałem e, od Sebastiana z kolei. Są chłopaki, których e, pokazałem wam na, na poprzednim filmie z tego, jak startowałem C B R-ką na ćwierć mili.
To właśnie Kuba to był ten gość w takiej brązowej, skórzanej kurtce, co z nim gadałem, on jedzie taką czarną siedemset pięćdziesiątką. W każdym razie, no on nie dojechał, Kawasaki się zepsuło, tak jak wam mówiłem, a B M W nie było wzięte pod uwagę, ponieważ no przejazd miał, ale nie był zaliczony w klasyfikacji. Ale nieważne, w każdym razie dostałem tylko ja i Kawasaki, ponieważ Kawasaki miało porobione przejazdy i było kwalifikowane. Ja miałem porobione przejazdy i byłem <laughs> kwalifikowany. I w związku z tym, że po prostu pogoda była jaka była, i tam w ogóle zastanawialiśmy się, czy by przez przypadek, bo było tak, było piękne słońce w sobotę. W sobota, to wam od razu powiem, jak te zawody mniej więcej wyglądały. W sobotę wszyscy jeździli ile chcieli, no po prostu do oporu, tak? Każdy zawodnik startował ile razy chciał, na dobrą sprawę, startowali tam tylko klasami. A później to już kto wjechał, ten jechał. I na dobrą sprawę, no do dwudziestej chyba wszyscy już mieli dosyć i zaczęli oszczędzać swoje maszyny na finały i półfinały. I było cholerne słońce, było pięknie, po prostu pięknie. Z dnia na dzień, wiecie, codziennie chmury, deszcz, pięć stopni, śnieg, kurde, w Częstochowie i nagle pstryk i mamy zajebiste słońce. Ja przewidziałem coś takiego i zabrałem sobie krótkie spodenki. W związku z tym, że to przewidziałem, to zabrałem też sobie M T K. Eee, I powiem wam, że strzał w dychę. A w niedzielę, dzisiaj, dzisiaj zaczęło padać. Eee, to po prostu było tak, że chłopaki, ci, którzy dojechali dzisiaj, bo nie wszyscy zawodnicy byli w sobotę, no to dzisiaj tam wyjeździli, te klasyfikacje po-, porobili i później spadł deszcz. Później, kurde, suszyliśmy ten tor, ile wlezie. E, w czasie suszenia tego toru znowu spadł deszcz, więc żeśmy sobie odpuścili. Później przeszedł. Zaczęliśmy suszyć znowu, to było na live streamie. Wrzucę wam w ogóle odnośnik, bo zrobiłem tam dwa live streamy, jeden taki testowy, drugi ten, o którym teraz mowa. E, I co, no, dosuszyliśmy ten tor, chłopaki zaczęli jeździć klasami znowu. E, przeprowadzaliśmy półfinały klasycznie. E, ja dostałem informację, że mam się ubierać, bo mam dwie minuty na to, żeby pojechać. Powskakiwałem szybko w ten kombinezon, ustawiłem się do startu z kolegą z B M W, wtedy nawet nie wiedzieliśmy jeszcze, że no nie jest klasyfikowany. Ustawiliśmy się razem, pokazujemy, machamy, że jesteśmy tu, kurde, puszczacie nas. Koniec końców okazało się, że jego nie mieli na liście, w związku z tym nas nie wzięli i zaczęło znowu padać. I w związku z tym, no te półfinały, finały zostały odwołane i decyzją sędziego głównego wyszło na to, że liczyły się czasy uzyskane w przejazdach klasyfikacyjnych. W związku z tym dało mi to drugie miejsce. Chociaż o tyle jest śmieszne, że gdyby mnie puścili, gdyby nie było deszczu, miałbym pierwsze miejsce.
Z tego względu, że no, mój jedyny konkurent, który pozostał, nie pojawiłby się na linii startowej i w związku z tym i tylko ja miałbym zaliczany przejazd e, no, półfinałowy i finałowy, tak? No to, to byłby jeden przejazd i to dałoby mi po prostu pierwsze miejsce i kolega zająłby drugie miejsce. W związku z tym, że było pokierowane czasami, to zająłem drugie miejsce i powiem wam, że jestem tak cholernie zadowolony z tego powodu. Na Wednesdayu wchodziłem C B R-ką na drugie miejsce, a teraz wchodzę M T-kiem na drugie miejsce. Zbieram punkty w klasyfikacji generalnej. E, powiem wam, że mega, kurde, mega opcja. Mega opcja pod tym względem po prostu, że nie spodziewałem się, że przyjadę z pucharkiem. No ale tak to jest, że walczyć należy do końca. Przejedź sobie, gościu. W każdym sporcie jest tak, że walczyć trzeba do końca. Aczkolwiek no, tak jak wam mówię, nie jechałem tam po jakieś pucharki, jechałem tam, żeby porobić foty. Jechałem tam, żeby się spotkać ze znajomkami. Eee, coś fajnego przywieźć do domu, jakiś fajny materiał, ogarnąć tą imprezę z ekipą. Wystartowałem z szapy. Oczywiście tam starałem się uzyskać ten czas, nie mówię, że nie, tak, bo chciałem zobaczyć, na ile stać ten motocykl. I jak go ogarnąć w ogóle, żeby to po prostu na ziemi zostało. No a się okazało, że wyszło jak wyszło, puchar kolejny w domu jest. Aczkolwiek właśnie odbierając ten pucharek, uświadomiłem sobie, że z Wednesdaya nie dostałem fizycznie pucharu do ręki. Także... A, no ale na półeczce coś tam się pojawi, także bardzo fajnie, jestem mega zadowolony. Jeżeli nawet udałoby mi się ogarnąć C B R-kę do następnej rundy, to wówczas zdobywam, cały czas jestem w tej samej klasie i zdobywam dalsze punkty, więc warto byłoby startować. Chociażby po to, żeby zobaczyć, czy przez przypadek nie wpadnie mi, kurde, jakieś ten liczące się miejsce w klasyfikacji, w klasie, w Pucharze Polski. To jest, słuchajcie, jedyny oficjalny, jedyna oficjalna impreza pod patronatem P Z Motu, czyli to, to nie jest taki tam Puchar Mazowsza czy czegoś tam, tylko to jest Puchar Polski w wyścigach równoległych. To jest po prostu, wiecie, gruby event. Jak dobrze pójdzie, to w przyszłym roku będziemy mieli w ogóle Mistrzostwa Polski na dystansie jednej czwartej mili. Aczkolwiek jakby nie było, już teraz zawodnicy, którzy u nas startują, którzy zdobędą jakieś e, liczące się w klasyfikacji generalnej miejsce, no to będą mieli wręczenie nagród na gali P Z Motu. E, P Z Mot tam robi jakąś imprezę, gdzie spotykają się wszyscy kierowcy sportowi z różnych dziedzin i tam jest takie uroczyste wręczenie nagród. Więc powiem wam, żeby było, kurde, całkiem ciekawie znaleźć się na, na takiej imprezie, odebrać jakąś nagrodę. Oczywiście to jest wysoka, wysoko, wysoko w marzeniach, bo nie oszukujmy się, ale z tymi czasami, które robiłem na C B R C, które tam widzieliście, <clears throat> to ja się Za bardzo nie liczę, chociaż teraz yy, yy, Hayabusy i wszystko co tam powyżej litra leciało w innej klasie, bo wcześniej jak startowałem z kolei to było tak, że były pojemności motocykli do siedmiuset pięćdziesięciu i od siedmiuset pięćdziesięciu i do tego jeszcze była grupa motocykli dragowych. A teraz mieliśmy podział właśnie na dragi, mieliśmy Juniora, mieliśmy Street Plusa i mieliśmy tam jeszcze Super Plus, czy jak to się tam nazywało. Także powiem wam, że spoko, fajnie. Nie no, generalnie imprezę uda... O, proszę, zmieniło się na nocny tryb, fajnie. A jak widzicie, wjeżdżę sobie teraz z tą nawigacją tutaj, bawię się, testuję, patrzę jak to wygląda. Powiem wam, że póki co jestem zadowolony, no ale tam whatever. Eee, powiem wam, że imprezę, o, ja, gdybym był takim zwyczajnym kierowcą, to ja byłbym mega zadowolony, chociażby z tego względu, że po prostu wykonałem pierdeliard e, przejazdów. Sam zgubiłem rachubę, ile tego było. Zobaczę jeszcze, ile mam time slipów, to może jeszcze napiszę do kumpli, jeżeli mi przekazali oficjalną listę tych wyników, to tam będę miał wszystko dokładnie podane, w którym przejeździe jaki czas. Fajnie byłoby to zgrać po prostu do, do materiału, który chcę wrzucić i pokazać wam, jakie czasy robiłem. Bo tam też się bawiłem z mapami, bawiłem się z trybami trakcji. No, kombinowałem, ale nawet nie wyłączyłem trakcji, bo to było bez sensu na trakcji, po prostu słuchajcie. Jedyne dodajesz gazu, motocykl ci wstaje, nie? Odejmujesz gazu, wrzucasz dwoje, dodajesz gazu, motocykl ci wstaje. Także... No, bez trakcji byłoby jeszcze gorzej. Bardzo miło z pana strony. No, także słuchajcie, jestem zajebiście zadowolony z tego wyjazdu. Miałem tam pojechać po materiały, wracam z pucharem, nie? Nie, zajebiście, elegancko. A jaram się strasznie z tego powodu, aczkolwiek no jestem tak zmachany, słuchajcie, jestem tu od piątku. Mało snu, pierwszy dzień to w ogóle prawie nic nie spałem. Później na tym skwarze, w tym wszystkim popłynęliśmy, kurde. No, wszyscy motocykliści płynęli. No po prostu popłynęliśmy strasznie. Rozebrałem się z tego, wyszedłem normalnie do ludzi, kurde, wiecie, odsapnąć z tego potu. Później znowu latałem, później znowu żeśmy siedzieli do późna, tam gdzieś do drugiej, trzeciej. Znowu, kurde, nie mogłem pospać, bo w hotelu, w którym byliśmy, jakieś tam balety się odbywały, więc wiecie, ludzie chodzą, czaskędź, bla, bla, bla. Dzisiaj cały dzień latam i właśnie wsiadam na motocykl, wracam. Także może tego jakoś bardzo nie słychać, ale jestem zajebiście zadowolony z tego wyjazdu. Tylko bardziej jestem zmachany. Impreza na plus, na bank na plus, najlepszy pomiar czasu. W ogóle zawodnicy, którzy przyjechali, się pali takie czasy, że no wszyscy byli w szoku. Nawet Mikiciuk był w szoku, jak zobaczył, że tam co chwilę dziewiątka padała. Jak zobaczyłem, co chłopaki robili na tych swoich cyklach, ja pierdzielę, masakra, co tam się działo. Chłopaki przy dwustu na godzinę podrywało im koło.
No, coś po prostu niesamowitego. Trochę zdjęć zrobiłem, w ogóle będzie, będzie to wpadać na bank, ale powiem wam tak, jeżeli będziecie mieli kiedyś okazję przyjechać sobie te, te zawody zobaczyć, to nie zastanawiajcie się długo. Tam raz, że my teraz robimy live streamy z tego, ale live stream live streamem, co się na własnej skórze poczuje, słuchajcie, ten huk tych motocykli, coś fenomenalnego, żaden mikrofon tego nie odda. Emocje też się udzielają wszystkim, także no jest mega impreza, polecam wam wbić. Tym bardziej na przykład teraz bilety kosztowały piętnaście złotych, a dziesięć złotych za dzień, piętnaście za dwa dni. To był tam w ogóle bilet, który obejmował wszystko, co było w pakiecie, także no śmieszna kasa moim zdaniem, jak na taką imprezę, bo no były to na chwilę obecną najgrubsze zawody chyba w Polsce. No grubiej było tylko jak robiliśmy ten cykl S S L C, czyli Street European Street Legal Challenge, czy kurde coś takiego. To nigdy nie byłem w stanie wypowiedzieć ani skrótu, ani tej pełnej nazwy. Ale wówczas też były, były grube fury, bo tam zawodnicy przyjeżdżali z całej Europy. Tym razem głównie Polacy, ale mimo wszystko powiem wam, że mega widowiskowa impreza. Świetne czasy, no kurde, warto było tam wbić i zobaczyć. No, kurde, nagadałem się, nagadałem, chyba będzie trzeba kończyć. Słuchajcie, bo się robi ciemno, marnie będzie to widać. Także co, standardowo, jeżeli wam się podobało, to łapka. Jeżeli macie coś do powiedzenia, zostawcie komentarz. Jeżeli byliście na imprezie, dajcie znak, jak tam z waszej strony, czy wam się ta impreza podobała. Jako kibicom, to jest też taki no, konieczny feedback dla mnie i dla moich kolegów na temat tego, czy robimy to dobrze. Także zostawcie w komentarzu swoją opinię na temat tych zawodów, jeżeli na niej byliście, jeżeli tam startowaliście w ogóle. Dajcie też znaka, co sądzicie e, w ogóle o D H R A, o tym pomiarze czasu, jaki był na tej imprezie. <coughs> No, a my standardowo widzimy się, słyszymy przy okazji kolejnej okazji. Narazka. Chociaż klasycznie jeszcze nie narazka, nie? Bo jak jesteście po raz pierwszy, to walnijcie tutaj suba. Zobaczcie sobie też te filmy, które zostawiam u góry. Wbijcie sobie na stronę w w w kropka motovlog kropka p l. Wbijcie też do mnie na Facebooka, na Instagrama. Wszystko znajdziecie pod nazwą coda kropka p l. Tam znajdziecie zdecydowanie więcej aktywności. Narka.